Witam wszystkich ponownie. Dziś mam dla Was proste, kruche ciasto z truskawkami i serem. Tak zwana rustykalna tarta. Bardzo prosta do zrobienia, nie musicie mieć nawet blaszki do tarty. I do tego jest naprawdę pyszna. I wbrew pozorom nie mocno słodka. Zapraszam na przepis. Przygotowanie naszej tarty zaczynamy od zrobienia kruchego ciasta. Mam tutaj przygotowane w misce robota już trzysta gramów mąki tortowej, pszennej. Dodam do tego trzy łyżki cukru pudru, sto pięćdziesiąt gramów zimnego masła, pokroiłam sobie już w kostkę, jedno całe jajko i szczyptę soli. I wyrabiamy gładkie ciasto. I gotowe. Ciasto owijamy w folię spożywczą i wstawiamy do lodówki na około jedną godzinę. Ciasto nam się chłodzi w lodówce, a my możemy przygotować sobie do niego nadzienie. Mam tutaj serek taki kanapkowy, sernikowy, naturalny, dwieście pięćdziesiąt gramów. Dodam sobie do niego jedno jajko i siedemdziesiąt gramów zwykłego cukru. Wszystko razem wymieszam, najlepiej widelcem, bo to fajniej się połączy. Masa serowa gotowa. Mam tutaj jeszcze jedną dużą łyżkę mąki ziemniaczanej i jedną dużą łyżkę cukru pudru. Zmieszamy to razem i odstawimy na bok. Będziemy to za chwilę potrzebować. I jeszcze truskawki. Truskawki kroimy w kawałki, w plasterki, jak lubicie, lub w, lub w ćwiartki, jak są bardzo duże. Tych truskawek potrzebujemy około pół, pół kilograma. I gotowe. Ciasto schłodziło mi się w lodówce. Jeśli trzymaliście je troszkę dłużej, to musicie po wyjęciu odczekać kilka minut, żeby łatwiej się rozwałkowało.
Możecie podłożyć sobie lekko zwilżony ręcznik papierowy pod spód, żeby nam się papier do pieczenia nie przesuwał. I wałkujemy. Ciasto rozwałkowujemy na okrąg około trzydzieści pięć do czterdziestu centymetrów. Ręczniki mokre zabierzcie, a ciasto przekładamy na blaszkę od piekarnika. Na środek naszej tarty wykładamy masę serową, zostawiając brzegi bez sera, bo je będziemy zaginać do środka. pięciocentymetrowy rant. Na ser dajemy truskawki wymieszane z mąką ziemniaczaną i cukrem pudrem. Wymieszajcie to najlepiej przed samym nałożeniem truskawek na ciasto, żeby nie zdążyły jeszcze puścić soku. I truskawki układamy na ser. Brzegi zakładamy do środka. Smarujemy jeszcze jednym roztrzepanym jajkiem. Następnie posypujemy płatkami migdałowymi, które uwielbiam. Możecie brzegi również posypać jeszcze odrobiną cukru, dosłownie szczyptą. Tak przygotowaną tartę wstawiamy do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni góra-dół i będziemy piekli około czterdziestu minut. Ciasto właśnie się upiekło. Wyjęłam z piekarnika. Pachnie przecudownie. Jeszcze przestygnie trochę i będę kroić. Jeśli podobał się Wam mój przepis, to dajcie łapkę w górę, naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Po więcej pomysłów zapraszam również na moją stronę swojskie jedzonko kropka com. Do usłyszenia!